Siema! Dzisiaj przedstawiam wam poradnik do salonu gier w GTA Online, jak na nim zarobić. No i bez zbędnego przedłużania możemy zaczynać. I zanim to, daję wam 3 sekundy na zostawienie łapki oraz suba z dzwoneczkiem. Jeśli wam się to udało, napiszcie w komentarzu. Jeśli wam się to nie udało, napiszcie też w komentarzu. <laughs> Więc zapraszam do oglądania i życzę miłego oglądania. Gdzie kupić ten biznes? Wchodzimy sobie na Maze Bank Low Closers i tutaj mamy salony gier. Mamy salony gier. Najlepszą lokalizacją jest ta lokalizacja, ponieważ mamy najbliżej do kasyna. Dlaczego trzeba mieć blisko do kasyna? Zaraz do tego przejdziemy. Więc styl losowy, mural losowy, podłoga losowa, neony losowe, dodatki, mieszkanie. To też nie w sumie niepotrzebne jest. Garaż jak najbardziej potrzebny do samochodów. Dobrze, jeżeli to już mamy za sobą, możemy sobie przejść do pierwszego z zarobków. Pierwszy zarobek jest to pasywny zarobek z sejfu. Daje on w sumie nie wiem ile, bo te wypłaty się różnią. Za pierwszą wypłatę dostajesz 15 tysięcy, później chyba 10, później 5, później znowu 15. To jest... Mogę się teraz mylić, tak? Ale tak mi się wydaje, że tak jest. I teraz zapytacie, czy tak on się tak po prostu mnoży. A ja mówię nie, ponieważ musicie coś zrobić, żeby dostawać te pieniądze. Musicie zapełnić cały salon gier automatami. I pewnie zapytacie, jak to robić. Macie tutaj automaty gier. I teraz, żeby nie było, nie musicie kupować wszystkich automatów do gier. Wystarczy kupić sobie najtańszy automat do gry, który jest ten. On kosztuje około 60 tysięcy. Nie, ten. On chyba kosztuje ten albo ten kosztuje 60 tysięcy. Nie wiem teraz który. I jeżeli macie ten automat do gier, to idziecie sobie tutaj na dół, ładnie. Znaczy chyba nie musicie, ale ja sobie zejdę. I wchodzicie w menu interakcji. Zarządzaj salonem gier, gry na automaty. I tutaj macie strzałkę i możecie sobie je poustawiać. Ja tu mam na przykład Monkey Paradise. Klikam, następne miejsce, klikam, następne, klikam, następne. Wystarczy kupić jeden taki automat i możecie sobie zapełnić cały salon gier tym jednym automatem.
Jeżeli postawicie go tylko na jednym miejscu, będziecie dostać minimalny zarobek z tego salonu gier. Jeżeli postawicie wszystkie automaty te same, będziecie dostawać i tak maksymalny ten dochód z salonu gier. Więc warto sobie kupić jeden automat i postawiać go sobie wszędzie. Przynajmniej więcej zarobicie. Tamte automaty to jest tak naprawdę tylko wizualna rzecz. Ona nic więcej nie daje. Jeżeli macie dużo pieniędzy, to kto zabroni, możecie sobie kupić najlepsze automaty i wszystkie ich sobie porozstawiać. Tutaj sobie wchodzicie do piwnicy. Ale to jeszcze zaraz, jeszcze wam jedną rzecz tu chciałbym pokazać na komputerze, która też jest bardzo fajna, której ja w sumie nie posiadam. Nie posiadam, ale wiem, o co chodzi i wam chcę polecić, żebyście to kupili. Jest to główny terminal. Co on robi? On pozwala wam zarządzać wszystkimi biznesami, jakie posiadacie w GTA Online w jednym miejscu, czyli w salonie gier w piwnicy. Kosztuje to 2 miliony prawie. Dość dużo. No ale warto to mieć, przynajmniej nie musicie stracić czasu na latanie po całym mieście, żeby posprawdzać biznesy. Później mamy stanowisko dronów, co jest już mniej przydatne, ale możecie sobie latać dronami po Los Santos. Też tego nie posiadam, bo to jest no, dużo pieniędzy, jak to widzicie, nie? Bo tu macie 2 prawie, tu macie 1 500 000, no to macie 3 500 miliona, to już macie salon gier za to cały. I jeszcze wam zostaje, a to same ulepszenia są bardzo drogie. Ale teraz przejdźmy do rzeczy najważniejszej, którą robi się w salonie gier, której nie będę wam wyjaśniał, jak się to robi, nie będę wam pokazywał, jak to się robi, bo do tego będzie osobny odcinek w przyszłości, on się pojawi na pewno. Jest to napad na kasyno. Rozpoczynacie sobie go tutaj, przygotuj napad na kasyno za 25 tysięcy. Macie tu pierwszą tablicę planowania, robicie zwiat. On jak raz go zrobicie już sobie, to już nigdy go nie będziecie musieli robić. Później macie zawartość skarbca, wybieracie sobie metodę. Później przechodzicie do tej tablicy, tu coś robicie, sobie przygotowania i tu już wam się pojawi później finał napadu. Z napadu zarabiacie, jak macie obrazy, możecie grać w dwóch, czyli dostajecie około 1 600 000, jeśli wyniesiecie wszystko.
Jeśli macie złoto, dostajecie około, w 3 osoby gracie w złoto, to około 1 300 000 dostajecie, jeżeli dacie randomom najniższe procenty, czyli 15%. I pieniądze dostajecie około miliona, 1 100 000 za, jeśli dacie randomom też 15%. Jest to w sumie chyba najlepszy napad w grze. Jedyny minus jest taki, że musicie z randomami grać, którzy nie do końca czasem ogarniają. Wiem ze swojego doświadczenia. Napad robiłem 4 godziny, bo randomy mi wychodziły z gry albo się zabijali. <laughs> Więc 4 godziny na napad poświęciłem, z którego dostałem 900 tysięcy. Bo nie wynieśliśmy i tak tak wszystkiego. Tu macie jakby te centrum dowodzenia tymi jakby biznesami. Tutaj macie broń jakąś. I to już w sumie wszystko z możliwości z salonu gier. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Nie zapomnijcie kliknąć łapki oraz subika z dzwoneczkiem. Was to nic nie kosztuje, a mi to pomoże w rozwoju. I napisania komentarza, co byście chcieli zobaczyć w moim wykonaniu na moim kanale. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i do następnego. Nara!